Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku z Friday Night Funkin' zagramy sobie w moda Corrupted, czyli po prostu, że postacie z FNF-a niestety są zarażone jakimś, nie wiem, powiedzmy nieznanym wirusem, po prostu korupcja taka. I tutaj mamy... O, co jest, nawet dźwięk się zmienia, jak wejdę w story moda. Tutaj mamy prolog, czyli najwyraźniej jak to się wszystko zaczęło, więc no, już bez przedłużenia lecimy. Uch, jak się zmienił ten Lemon Demon. O kurde. Zawsze mnie trochę przeraża ten dźwięk. No dobra. O, o. No to możemy już zrobić papagiew, bo no, już jej nie ma. Zarażona. I chyba tam po lewej jest Darnell, też jest zarażony. Oj. Jezu, jak ten Lemon Demon jest rozwalony. Jest tak w połowie zarażony i w ogóle coś takiego chyba było, bo ogólnie to jest jakby taki remake Corrupted Moda, bo normalny Corrupted Mod jeszcze nie został wypuszczony. I tutaj właśnie jest przedstawione, że Lemon Demon rozprzestrzenił na świat takiego jakby wirusa, takiego co postacie są po prostu stają się złe, tak no, po G widać. Ale boyfriend jeszcze się trzyma, ale jeszcze, bo no właśnie, coś nie za bardzo. Dobra. Boyfriend, dawaj go. O, o. Jakieś jeszcze napisy są, on coś do nas gada. Dobra. Co jest? Ty, kolego, daj nam spokój. On nas tam wyzywa czy coś? Czy... No, co on tam pisze, bo nie widziałem. Nie no, boyfriend, dawaj go. No musisz. Dobra. O, wróciliśmy. Coś nie za fajne te święta. Dobra. Dobra. O! Co jest? Aż musiałem trochę przyspamić, ale... O nie, boyfrienda nam pożera. Nie no, panie Lemon Demon, daj spokój. Biedny boyfriend.
O nie, nawet święty Mikołaj w ogóle jest ten. Już jest przerażony i skoruptowany trochę. Ta, dobranoc, fajnie. O nie. No to fajnie. No już chyba widać, kto tu będzie, Pico. Ale też jest połowicznie tak zarażony. Dobra, lecimy na hardzie. I co my to... O, tam Skid Nene jest w ogóle, co jest? <laughs> Jednak ktoś tam jeszcze przeszł oprócz tego Pico, ale no jest, boyfriend już zarażony. Aj, creepy, creepy. <laughs> Szkoda, że nie ma Spooky Monthów, to odcinek by się spasował. O! Że nawet będzie do nas strzelać. No to nieźle. I on w ogóle mi zbija HP i wtedy boyfriend jest taki trochę bardziej normalny. Ale jak my śpiewamy, to widzę, że no nie jest za bardzo dobrze. Już bym wolał grać Pico. Chociażbym miał pewność, że ratuje boyfrienda. Bum. Ale jakoś ich nie zakaziło, tylko Nene trochę jeszcze jest ten, no tam na twarzy, ale Pico to najbardziej. Jeszcze ma jakiś łańcuch w ogóle na brzuchu. Ciekawe, czy w ogóle jak nie trafię strzału, to ciekawe, czy umierał na hita. Ale wolę się tego nie dowiadywać. Dobra. Ale taka w miarę spokojna ta muzyczka. Oj. Jeszcze bym nie trafił. No, Pico coś tam próbuje, ale na razie coś nie idzie. Ale ciekawe, czy da się uratować boyfrienda. Ale po tej jakby oficjalnej serii Corrupted, no to raczej się da, bo tam właśnie boyfriend ratuje tych Pico i tam GF ratowali. Więc może się da. Więc może Pico dobrze robi. Oj. Dobra. O, już się powoli zaczyna koniec piosenki.
Ale nas Pico napierdziela tym gunem. Dobra. Czytuje się chyba druga nuta. Tak. Tu nawet w aucie ktoś tam się pojawił. Dobra, tu chyba będzie trochę bardziej odpalone. Tak mi się wydaje. Już pobicie. O, tam wstali już. Z tego auta. Może pomogą Pico Nieważne. Może pomogą Pico. Może się uda, ale tam w ogóle ten typ od mamuśki jest w aucie. Też ich może skoruptuje. Oby nie. Kurczę, ale lecą. Szybko. Na pewno szybciej niż w poprzedniej muzyce. Nie no <laughs> nie, naprawdę zmisowałem. O! Aż spowolniło, aż zmisowałem. Tu się czarne strzałki zrobiły. Ale coś tam... Coś tam boyfriend jest ratowany chyba. Ta, już mu twarz widać. Nie no, dawaj Pico. Musisz uratować kumpla. Ale czemu się strzałki zmieniły na takie ciemne? Takie kolor korupta się zmieniły, takie różowo-czarne chyba tak się zrobiły. Różowo-ciemne. Ale już tam boyfriendowi widać kawałek twarzy. Dawaj dalej. I chyba jest w ogóle fragment z tego, z Weeku trzeciego. Jak śpiewali sobie boyfriend z Pico. A fajny bicik. Dawać. O, o. Na boyfriendzie chyba nie działa. No dawaj dalej. Nie, no nie zadziałało. No i boyfriend dalej jest corrupted. O nie, nawet Skida już zaraziło. Tak szybko? Kurczę. A ten Pico jeszcze powoli zaczyna, no, już być chyba bardziej skoruptowany.
Aż z połowę ciała ma skoruptowaną. Dobra, może trzecia piosenka wszystko zmieni nagle. Nagle był happy ending, ale chyba po tym już mi się wydaje, że nie. O, nie możesz tego trzymać. O, on nie każe uciekać. Oj, trochę się wkurzył. Nawet Skid się odzywa. No, czy będzie wszystko z tobą dobrze? <laughs> Mówisz, wszystko będzie dobrze i musisz porozmawiać z boyfriendem twarzą w twarz. A będzie chciał złapać później. Czas to zakończyć. Oj, oj. O, hech. Śmieszne. Jak Skid powiedział, że czy wszystko będzie stało dobrze, to raczej chyba wiemy, co się stanie. Jezu, ma jakieś głosy w głowie teraz. Jak go koruptuje. O, czyli uciekli jednak. Jednak się posłuchali. O, i się pożegnał. No, to będzie koniec chyba. Jesteś gotowy? No to jesteś gotowy. Dobra. Nie, tylko oko już mówiłeś. Dobra, to... No to nieźle. O! Super, jeszcze sobie postrzelamy. Chłop sobie z dupy wyjął dwa gany. Miał jednego. Dobra, ale ile ich w ogóle już się tu zrespiło. Dobra, już raczej Piko tego nie przeżyjesz. Trzeba cię dojechać niestety. Chociaż bardzo tego nie chcę. Oj. O, to se postrzelasz, Piko, nie? Ale słychać, że jest taki ostateczny fight. Kurde. Piko, spokojnie.
A raczej po tym, co widać, to raczej Pico nie chce go ratować. Już chyba nie ma opcji. Tak mi się wydaje. To trzeba się ostro skupić. Bo wolę nie zmisować tego strzała. Serio? Akurat kiedy to powiedziałem, to zmisowałem, ale nie zginąłem. Dobra. O. Czego to się dzieje? O, Tabi i Witty, co jest? O, nawet ruch tu jest. O, <laughs> mama Skida. O, to była chyba G. O, jest tatuś. Chyba się martwi o swoją córeczkę, ale... O cholera! Jezu! To jest! Piko, spokojnie! Dobra, <laughs> o, jakie kombo na koniec, co jest? A no... No niestety, Piko. Niestety to twój czas, aby się pożegnać. Ale jak dyszy. Ja pierdzielę, co jest? Dobra, i to już był... Tak, koniec. Ale się upewnijmy, czy nic nie ma na freeplayu. Dobra, aha, tu jest story mod muzyki ze story moda. O, czy są ocaleni? I właśnie jest Tabi i Witty, bo oni tam ocalali, tak jakby. A, tu też już nie ma. Wszystko poblokowane oprócz story moda. No i tak jak myślałem, tutaj nic nie ma. I to była tylko demówka, ale ten mod już był chyba z rok temu albo z 2 lata temu. Ale to jest nieważne, bo ogólnie na razie nie ma ten mod update'ów żadnych. No ale może kiedyś będzie miał. Mam nadzieję, bo ten mod jest naprawdę fajny według mnie. Ale no cóż, skoro mamy już wszystko zagrane, to ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Elo!